Tato, wstawaj, bo cię kopnę. O Jezus. O. Pola. Smaczne, Polcia, było? Smaczne? Tak?
Pojechaliśmy na mały shopping. Ja udałem się do Deichmanna, żeby zobaczyć, czy są klapki w rozmiarze mniejszym niż ten, co miałem w Hiszpanii, bo bardzo mi się fajnie, wygodnie chodziło w nich, ale no niestety był trochę za duży rozmiar. Ten model mi się podoba. Te są akurat Fila, ale ja poluję na Czempiona, tylko że akurat nie ma nigdy w moim rozmiarze. No i to są te klapki. 43 rozmiar. Są jeszcze takie z matowym czarnym. A te są chyba te same, które ja przyniosłem tam do przymiarki. Ogólnie bardzo wygodne, więc polecam każdemu. I jeszcze jakieś rzeczy kupiłem. Tutaj akurat przymierzam spodenki, takie półeleganckie, ale rozciągliwe, także fajnie. 24,99 z H&M-u.
Właśnie sobie jemy na dworze, w sensie na balkonie. Rozłożyłem parasol i tutaj dla Poli jedzonko, jakiś jogurcik, placuszki z bananem i owoce. Ale teraz powiem wam, że ta zabawka, albo baterie jakieś wsadziliśmy, które są rozładowane, ale zmieniliśmy na nowe właśnie i dalej jakby nie zaciąga tej wody, więc albo za mało jest tej wody, coś tam czuć, że ona chodzi, albo po prostu ona już nie działa, ta zabawka. Była z Pepco, więc... Ale wydaje mi się, że powinna działać. Z tym, że może właśnie mniej wody jest. Coś za płytko, może nie ma jak zaciągnąć. Albo po prostu te baterie były też takie rozładowane, więc zaraz zobaczymy, czy na innych będzie lepiej działać.
I co?
Okej. Kolejny dzień i tym razem również udaliśmy się do sklepu, żeby zobaczyć, co tam nowego jest na regałach. Tutaj jest Pepco, a tu już jest Primark i taki fajny beret firmy Kappa znalazłem. No i bokserki, nie wiem, to jest Gucci czy Versace, ma taki wzór. Oczywiście to nie są tej firmy oryginalne, ale bardzo i tak fajnie wygląda to. No i na koniec maczek. Ja teraz siedzę w aucie i czekam na Olę, bo Pola jeszcze sobie śpi.
Tu. Pola. Jeszcze raz. Gdzie on jest? Dawaj. No, Pola?
A daj drugi. Ten.
A dzisiaj udaliśmy się do Sea Life, czyli do oceanarium, można tak to powiedzieć, w miejscowości Timmendorfer Strand, koło Scharbeutz, koło Lübeck. Jak ktoś jest z tych okolic, to będzie wiedział, o co chodzi. Ale Pola miała jeszcze drzemkę, więc jeździłem w kółko i, że tak powiem, między Timmendorfer Strand a Scharbeutz i przez godzinkę tak sobie jeździłem. Ale jak się obudziła, to poszliśmy w końcu do oceanarium.
Znowu ty będziesz miał fajne zdjęcia. Niżej.
Tam jest lepszy widok też, mi się wydaje. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na filmie ciągle jest pokazany ten jeden duży basen z rekinem, który tak naprawdę jest główną atrakcją i przechodzi się z jakiegoś tam wyższego piętra. Z jednej strony widzi się ten basen, później przechodzi się na drugie piętro, też widzi się ten basen i na końcu jest taki tunel, przez który się przechodzi i ten basen również się widzi. Więc powiedzmy sobie szczerze, że atrakcji było bardzo mało, niewiele. No i główną atrakcją był ten basen.
Później pojechaliśmy jeszcze na plażę, posiedzieć sobie trochę. Ogólnie miejsce jest 60 km od Hamburga, więc nie jest daleko. Jak jest ładna pogoda, to warto sobie pojechać, bo jest takie fajne, małe, klimatyczne miejsce. Ta miejscowość taka trochę zatrzymała się jakby w czasie. Nic nowoczesnego nie ma, ale Niemcy chyba uwielbiają takie klimaty.
Dwójkę dzieci to by trzeba będzie dwójkę ogarnąć.